dziesiątego kwietnia. Wiadomości z Ukrainy. Samoloty Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyły bazę Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej w Kursku. Samoloty ukraińskich sił powietrznych, prawdopodobnie wyposażone w bomby kierowane, zniszczyły bazę rosyjsko-północno-koreańskich pełnomocników Putina we wsi Ozerki w przygranicznym rejonie bielowskim w obwodzie kurskim w Rosji. Jednocześnie wyeliminowano ponad trzydziestu okupantów, w tym członków załóg bezzałogowych statków powietrznych oraz mechaników. Zniszczono hangary i kilka wrogich budynków wojskowych. Poinformowała o tym dziś wieczorem służba prasowa Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy za pośrednictwem swoich zasobów medialnych, w szczególności na oficjalnej stronie w serwisie społecznościowym Facebook, zauważając między innymi zniszczenie tego obiektu znacznie zmniejsza zdolność Rosji do prowadzenia działań bojowych przeciwko jednostkom Sił Obronnych Ukrainy w obwodzie sumskim i na kierunku kurskim. Ukraińskie siły zbrojne pojmały okupantów z Chin. W obwodzie donieckim wojska ukraińskie pojmały dwóch rosyjsko-faszystowskich okupantów, którzy okazali się obywatelami Chin. O tym incydencie poinformował prezydent Wołodymyr Zełenski. Według niego znajdują się tam dokumenty tych więźniów, karty bankowe i dane osobowe. Mamy informację, że w jednostkach okupanta jest znacznie więcej niż dwóch takich obywateli Chin. Teraz ustalamy wszystkie fakty. Pracują wywiad, Służba Bezpieczeństwa Ukrainy i odpowiednie jednostki sił zbrojnych, powiedział szef państwa. Zełenski polecił ministrowi spraw zagranicznych natychmiastowe skontaktowanie się ze stroną chińską i dowiedzenie się, jak Pekin zamierza zareagować. Bezpośrednie lub pośrednie zaangażowanie Rosji w tę wojnę w Europie jest jasnym sygnałem, że Putin zrobi wszystko, byle tylko nie zakończyć wojny. Szuka sposobu na dalszą walkę. To zdecydowanie wymaga reakcji. Reakcja Stanów Zjednoczonych, Europy i wszystkich ludzi na świecie, którzy pragną pokoju, podkreślił prezydent. Dodał, że schwytani obywatele Korei Północnej są przetrzymywani przez Służbę Bezpieczeństwa Ukrainy. Trwają stosowne działania dochodzeniowe i operacyjne. Warto zauważyć, że pomimo deklaracji Chin o neutralności wobec wojny rosyjsko-ukraińskiej, Chiny udzielają Rosji szeroko zakrojonego wsparcia ekonomicznego i dyplomatycznego. Jednocześnie krytykuje pomoc wojskową udzielaną Ukrainie przez Stany Zjednoczone i inne kraje partnerskie. Przykładowo władze Chin nie widzą zagrożenia w tym, że Rosja i Korea Północna pogłębiają współpracę, także w sferze militarnej. Powiedział to ten sam Lin Jian.
Rosja i Korea Północna to dwa niezależne i suwerenne państwa, więc rozwój ich stosunków dwustronnych jest wyłącznie sprawą tych dwóch krajów, powiedział Lin, komentując informację o groźbie eskalacji wojny rosyjsko-ukraińskiej z powodu obecności wojsk północno-koreańskich na terytorium Rosji. W ten sposób Chiny po raz kolejny zademonstrowały swoje podwójne standardy, potępiając zachodnią pomoc wojskową dla Ukrainy i nie widząc problemu w wysyłaniu północno-koreańskiego personelu wojskowego, pocisków i rakiet z tego dyktatorskiego kraju do Rosji. Ponadto Chiny faktycznie uratowały rosyjską gospodarkę w ramach sankcji, zamykając większość luk na rynkach, z których odeszły firmy z krajów, które niekoniecznie popierają rosyjską inwazję i nie czerpią z niej zysków. Najeźdźcom nie udało się zdobyć Basiwki. Rosyjsko-północno-koreańskie wojska Putina nie zdołały zdobyć przygranicznej wioski Basiwka w rejonie sumskim obwodu sumskiego, graniczącego z Kurskiem, chociaż poniosły ciężkie straty w próbie jej zajęcia. Mimo wszystko sytuacja pozostaje trudna, gdyż ofensywa agresora trwa. Poinformował o tym bloger i porucznik Sił Zbrojnych Ukrainy o pseudonimie Aleksiej na swoim kanale Telegram Oficer, odnosząc się do swoich towarzyszy broni. Orkowie ogłaszają zdobycie osady Basiwka, obwód sumski. Sytuacja w tym rejonie jest trudna, wróg próbuje przejąć kontrolę nad wioską, aby ją ominąć i wypchnąć naszą grupę wojsk z Kurszczyny, ale chłopaki trzymają obronę. Przypomnijmy, że najpierw rosyjscy propagandyści wywodzący się z tak zwanych kadr wojskowych, a następnie rosyjskie Ministerstwo Obrony ogłosili zajęcie Basiwki. A uznany krajowy twórca map frontowych i zespół ekspertów wojskowych Deep State uważa, że wioska znajduje się w szarej strefie aktywnych walk. Centrum Zwalczania Dezinformacji zaprzecza okupacji Basiwki. Trump jest bardziej zirytowany Putinem niż nam się wydaje. Irytacja prezydenta U S A przywódcą faszystowskiego reżimu Rosji, Putinem, za niedotrzymanie obietnic zawieszenia broni jest bardziej niż możemy sobie wyobrazić. Prezydent Wołodymyr Zełenski oświadczył to na spotkaniu z dziennikarzami. Zawieszenie broni na Ukrainie to pomysł Trumpa. Rozumiemy, że to pierwszy krok w kierunku zakończenia wojny. Jest zainteresowany tym ruchem. Myślę więc, że jego irytacja jest większa niż sobie wyobrażamy. Ukraina bezwarunkowo popiera jego plan. A Putin robi wszystko, co jest temu przeciwne, powiedział Zełenski.
Zasugerował również, że atak na Krzywy Róg, w którym zginęło dwadzieścia osób, był szokiem dla Amerykanów. Przypomnijmy, że Donald Trump powiedział, że był bardzo zły i wściekły z powodu wypowiedzi Putina na temat prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego. Niedawno dodał jednak, że przywódcy Ukrainy i Rosji są rzekomo gotowi zawrzeć porozumienie mające na celu zakończenie wojny. W Kursku Rosjanie wymyślili strategię okrążenia. Rosyjska propaganda rozpowszechniła kolejną fałszywkę dotyczącą rzekomego okrążenia ukraińskich żołnierzy w obwodzie kurskim. Poinformowało o tym Centrum Zwalczania Dezinformacji Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony Ukrainy. W obwodzie kurskim nie doszło do okrążenia ukraińskiego personelu wojskowego, czytamy w raporcie. Dlatego rosyjskie kanały Telegramu rozpowszechniają nagrania rzekomych ukraińskich żołnierzy, którzy twierdzą, że zostali okrążeni na terytorium Rosji. W rzeczywistości takie filmy są tworzone przy użyciu technologii deepfake. Można to łatwo zauważyć po nienaturalnych ruchach ust i mimice twarzy, sztucznych rysach twarzy i zniekształconej wymowie, lekkim migotaniu obrazu i okluzjach, zamykaniu zębów, powiedział Center for Countering Disinformation. Wskazuje się, że celem takich kłamstw jest podważenie zaufania do ukraińskiej armii i dowództwa, wywołanie paniki wśród obywateli i zdemoralizowanie wojska. Według Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy do tej pory na kierunku kurskim doszło do siedemnastu starć, z których dwa wciąż trwają. Wróg przeprowadził dziewiętnaście ataków lotniczych i zrzucił dwadzieścia jeden bomb kierowanych oraz przeprowadził dwieście osiemdziesiąt sześć ataków artyleryjskich na pozycje naszych wojsk i osady, w tym siedem. O aktualnej sytuacji w Kurszczynie opowiedział również bloger i żołnierz samodzielnego batalionu szturmowego Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy Stanisław Buniatow na swoim kanale Telegram Mówią Snajper, odnosząc się do swoich towarzyszy broni. Na kierunku kurskim chłopaki pracują głównie nad odstraszaniem wroga, który codziennie podejmuje próby wdarcia się do obwodu sumskiego. Orkowie mają przewagę w lotnictwie. Kierowane bomby lotnicze przelatują nad pozycjami ukraińskimi zamiast min moździerzowych. Wrogie samoloty F P V nieustannie poszukują celów na tyłach. Optyka jest tu już codziennością. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.